Cześć, witajcie w Drewutni Michała. W dzisiejszym odcinku, bardzo krótkim, nasmarujemy sobie zawias, ponieważ jak Wam zaraz pokażę, bardzo mi skrzypią drzwi przy otwieraniu. Praca jest mega, mega, mega prosta i króciutka. Zapraszam na odcinek. Zabieramy się za naprawę tego. O, słyszycie. Więc jak to robimy? Bardzo prosta rzecz. Jak się da, to od dołu nogą, jak się nie da, uważamy, nie przycinamy sobie rąk. Łapiemy, łapiemy za klamkę i za środek drzwi i ruszamy w tę i z powrotem, w tę i z powrotem do góry, aż je wyjmiemy. Może być, że się uda hop za jednym razem, a może być, że trzeba je troszkę rozruszać. Także próbujemy. O! Moje na tak zwane hop i do góry wyszły. Do nasmarowania takiego zawiasu najlepszy w moim przekonaniu byłby Towot. Czyli taki gęsty, na ogół w tubkach e, smar, który często do łożysk się używało, tak naprawdę gęsty, gęsty jak wazelina, jak smalec. Niestety nie mam go, gdzieś się zadział, z, podział. Także będziemy się ratować i użyję normalnego oleju w olejarce. Można też, z tego co wyczytałem, taki olej do jakichś maszyn piszczących zamków zastosować, ale nie za bardzo mu ufam, bo on jest moim zdaniem zbyt rzadki, zbyt płynny. Ale jeżeli wy uważacie, że się nadaje albo jest jakiś jeszcze lepszy środek, napiszcie na dole w komentarzach. Bierzemy ręcznik papierowy, żeby sobie pół mieszkania nie zapaciać, olejarkę. Tak trochę od góry oczywiście. Jest. O, dobra, hop. Ono dookoła, dookoła. No jak on nam niestety wypłynie tutaj. No ale to po to mamy ręcznik papierowy. To samo zrobię na dole. O, to samo robię na dolnym zawiasie i zaraz wracam. Bierzemy drzwi i je ostrożnie nakładamy. Nakładamy drzwi, celujemy górę i dół. O, góra jest prawie. Teraz dół sobie przyceluję. Jak widzicie, zawias nałożony, górny, dolny i test najważniejszy. No idealnie, nie skrzypi. Zostawcie subskrypcję. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć!